The spike is here.
O!
Last one mid, last one mid.
Nikogo nie ma. Jak wam zrotują, to GG i idziemy nexta. No patrzę, czy to nikt za mną nie biegnie. Bieg! Typ! Spa.
Urt, orki, urtyn.
Gdzie to jest? Tu, tu. O tu.
Hannah Montana, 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 Montana. Ej, ej.
<laughs> Fajna ta gierka jest. Co ty zrobiłeś? Ty jesteś niepoważny. Dzięki, Nanek. 5 subskrypcji kupił właśnie chłop. Buli, Bartek, Fox, Wąski.
Ten ma gest, a się żeni za chwilę, widziałeś?
Co za chłop. Ty niepoważny jesteś.
Czyli co, już masz tą emotkę, tak?
Nie, teraz jeszcze brakuje. Ale nie kupywać!
Muciek Helper dostał suba, kurwa, ty.
No ty jesteś niepoważny, Nankowski. On kolejne 5 kupił teraz. Ten c... Nanek, ty jesteś niepoważny.
A, przestań. Roz się żyje.
Raz się żeni. <laughs>
Ta Madzia Mudrak później powie, wiesz co, kochanie, nie mam na impreza, bo kupiłem suby u kolegów na kanałach.
Do obrączki? Nie no, dzięki, dzięki bardzo. Będę musiał nad nową emotką myśleć już. Co? Jola 112 wrzuciła 100 złotych? Co? Na Geburstag. Nanek. No. Nie wierzę w ciebie, człowieku, nie? Jesteś niemożliwy. Niemożliwy jesteś, chłopie.
No.
Nanek, dzięki.
Dziękuję, no.
Ja muszę skrzynkę wódki kupić teraz i ci wysłać, Marcin.
A, przestań.
Bro, bro, it's not planted. Just chill behind there, okay? Please don't peek.
Spikuj, proszę.
Dobra.
Nie zdążyłem klikać tak szybciutko, jakbym chciał.
Surprise, motherfucker.
<laughs> Co mu Batmana zrobił? <laughs> LOL. Co mu wjechał? No jak? Eee! No Miry, Walkiria. Jak go wypieprzyło.
Co daje grafika wanilia?
To ja mogę zamykać.
Co?
Co daje ta wanilia?
Jaka wanilia?
Znaczy ten drugi Rainbow. Jak go odpalasz, nie?
Wanilia! Rainbow Six Siege Wanilia.
Pierdolę.
Jak tak ładnie było pisane. Hol do serwerowni. Kurwa, sterowni.
Za wolno, Dreamy, za wolno jedziesz. Zmarnujesz całą tą. Dreamy! <laughs> Najlepszy Maverick na świecie, nie? Nie przepali tego!
Pa, widzisz, przepalił. A ty tak, tak.
No i
Chłop kurwa chodzi w co za dzban.
No tak. Ja tam byłem u niego.
No widziałem.
Pa, morderca.
Byłem na tym drunk streamie.
A, dobra, chopa, dobra.
Pa, oczywiście.
Chemik, dupa niżej, a nie.
I've got you in my sights.
Nanek, gdzie ty byłeś? Gdzie ty jesteś? Dlaczego ty weszłeś tak późno do tego budynku? Ja cię proszę, synek.
Nie drzyj ryja na Nanka. Zamknij ryja tam, nie drzyj ryja na Nanka.
Co?